Znasz tego typa, który jak tylko coś się dzieje, od razu robi z tego show? W mitologii słowiańskiej mieliśmy takiego jednego. Perun. Bóg piorunów, błyskawic i totalnego ego. Lata po niebie, wali grzmotami, żeby wszyscy wiedzieli, że jest online. Taki słowiański Thor, tylko bardziej wkurzony i mniej skandynawski. Miał złotą brodę, topór, konia i wieczne dramy z Welesem, bogiem podziemi, bo wiecie, jak to jest. Jeden od burzy, drugi od chaosu. Kiedy Perun rzucał piorunem, Weles tylko: bro, serio? Wierzono, że jak grzmi, to Perun właśnie celuje w węża Welesa. Więc jeśli kiedyś podczas burzy piorun trafi ci w parasol, to nie pech. To po prostu Bóg robi content. A ja, upiór po godzinach. Kiedy kończy się burza, zaczyna się moja zmiana. Do zobaczenia po zmroku.